Witajcie, witajcie, z tej strony Darnok i jak zauważyliście pewnie poprzez tytuł filmika, tak, będzie przerwa na kanale. Nie mam pojęcia, ile będzie trwała, aczkolwiek czemu przerwa? Ogólnie jeśli zauważyliście na kanale ostatnio filmiki pojawiają się rzadziej i to nie jest wina braku kreatywności czy braku materiału, do z którego moglibyśmy robić filmiki. Jest w zasadzie inaczej. Problem jest bardziej ze mną, bowiem wypaliłem się. Nie kreatywnie, bowiem mam pomysły na filmiki. Jak pewnie niektórzy słyszeli, miałem w planach zrobić edukacyjny filmik, w którym pogadałbym na temat faktów związanych z różnymi rzeczami tokusatsu i w ogóle, ale do tego w tym momencie raczej nie dojdzie. Hmm. Nie zamierzam kończyć kanału, jeśli o to się martwicie. Wręcz przeciwnie, nagrywanie i wrzucenie tych filmików sprawia mi wielką radość, ale ostatnio po prostu ciężko mi jest zabrać się do, do edytowania, tak. Męczą mnie godzinne, robienie godzinnych materiałów i potrzebuję odpoczynku. Także potrzebuję odpoczynku od tokusatsu, jak tokusatsu w ogóle. Byłem przez te, przez dwa ostatnie lata oglądałem bardzo dużo bardzo seriali Garo, Sentai, Kamen Rider, Ultraman nawet i różne, i różne mniej, mniej lub bardziej znane serie i po prostu jestem, po prostu jestem zmęczony trochę. Jestem lekko zmęczony gadaniem nie o tym i potrzebuję trochę sobie odpocząć, więc będę raczej rzadziej bywał raz jeszcze na serwerze. Mm, Jeśli mnie będzie w ogóle... Jeśli będę w ogóle ostatnio... Nie zamierzam zrobić przerwy na, no, nieskończoność oczywiście, ale no... Nie będzie... Nie wiem, ile mi zajmie mi odpoczywanie. Na pewno nie mam zamiaru zrobić na was numeru z, z tym, co zrobił J J Joker. Zamierzam wrócić. Miejmy nadzieję, że wcześniej niż później. Ale pff, potrzebuję. Potrzebuję odpocząć. Jestem po prostu wypalony. Sorki, że się powtarzam, ale nie jest. Ale jaki był, ale jaki byłby filmik ode mnie, gdybym wiedział, jak przekazać to, co chcę przekazać. Więc... Więc no, mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Mam nadzieję, mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawić nawet bez tych filmików. Wiem, że raczej większość osób i tak ogląda to tak, kiedy chce, ale chcę mieć nadzieję, że wy lubicie jednak te filmiki. To jest jedna rzecz, którą chciałbym, żeby była prawdą. Ale bez przedłużania. Mm. I am just a passing through fun. Narka.